Siemaneczko, witam Was ponownie na kanale Artur G T. Kolejne wykopki, kolejne poszukiwania, kolejne nadzieje na wykopanie coś fajnego. I do tego dochodzi nowa miejscówka. Nowa miejscówka. Po tamtej stronie już wchodziłem, tu były te stare folwarki, wśród tych starych folwarków. A teraz dostałem w końcu pozwolenie na te pola, po których jeszcze nie było chodzone. Zostały one przeorane. Nie jest tu w ogóle kompletnie gruba orka zrobiona. Jest dosyć przyjemnie, także będzie się fajnie chodziło. Popadało trochę wczoraj, także ta ziemia jest też taka dosyć mokrawa i fajna. Dzisiaj tak trochę wypadł w samotności, wujek mi się rozchorował. Także dzisiaj zostaję tylko ja i Deus. <laughs> A co z tego oczywiście wyjdzie, to się okaże. Cały czas oczywiście zachęcam nowych widzów na kanale, którzy gdzieś się tu znajdą przez przypadek, spodoba się im, do tej subskrypcji, do naciśnięcia tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się przy jakimś pierwszym lepszym znalezisku. Miłego oglądanka. To co, mistrzu Deusie? Się w samotności będziemy tu walczyć. <laughs> Dobra, sprzęcik gotowy, ja gotowy. Ruszamy. Jak się zaczyna, Deusie? Jak się zaczynają te wykopki dzisiaj? <laughs> Pierwszy sygnał, słuchajcie. <laughs> Coś okrągłego. Coś okrągłego. Już patrzymy, co to tu nam weszło. Będzie to moneta. Będzie to moneta. Albo i nie będzie to moneta. <laughs> Zmyłka taktyczna. <laughs> Wyglądało fajnie, a kończy się jak zawsze, <laughs> jak przeważnie. Słuchajcie, wlatuje podkładka, także nie rozwodzimy się, bo nie ma nad czym. <laughs> Mówię, najpierw robię rundę tutaj wzdłuż tej drogi starej. To już jest chyba monetka. To już będzie moneta. To już będzie moneta. Żadna podkładka. Tak jest moneta. Co to jest? dziesięć feningów. dziesięć rajfeningów. No, macie tu w kolano. Cynkowa moneta. Nie ma co tu się nad nią litować, bo tu nie ma za bardzo nad czym. No i tak jest w stanie opłakanym. W stanie opłakanym. No ale widzę, że to widać, że to dziesięć feningów, dziesięć rajfeningów, cynkowa moneta. No, także <laughs> drugi sygnał, wpada moneta. Także co się zaczyna dziać? Jak się wchodzi na pole i zaczynają już jakieś krągłości wyskakiwać, to już jest dobry znak. <laughs> Także mamy dychę. Dychę Adolfową. Tam zakopałem <laughs> dołek tej, czy tą dychę wykopałem. Przemiotłem tutaj obok, bo wiadomo, zawsze trzeba przemiatać, może komuś uleciało więcej tego. Wpada. Kolejny fancik wpada, tym razem plombunia. Plombunia. I ja. <laughs> Plombunia i ja. Coś tu jest na niej odbite. S i P. No, także jest kolejny fancik, słuchajcie. Monetka była, zaraz wlatuje plombunia. No i elegancko. Jednak co nowe pole, to nowe. <laughs> Nowe fanty wskakują, słuchajcie. Zobaczcie, co wpada. Normalnie zero zero siedem zgłoś się. Normalnie zero zero siedem zgłoś się, słuchajcie. Jakiś taki sygnet chyba.
Jakiś chyba alus to będzie. Tak mi się bynajmniej wydaje. Jest to dosyć giętkie, także na pewno będzie to aluminium, ale <laughs> zero zero siedem zgłoś się. <laughs> Z jakimś tutaj, jak widać, pistolecikiem. Ciekawa sprawa, ciekawe co to jest. Jakiś sygnet najprawdopodobniej. Tak mi się bynajmniej wydaje. <laughs> Ale fajne znalezisko. Takie znaleziska też cieszą. Wiadomo, takie coś innego niż moneta i guzik. Coś innego niż krągłość. Ale fajnie to wygląda, także <laughs> zaczyna się naprawdę. Jestem tu dziesięć minut, idę tutaj wzdłuż na razie tutaj tej ulicy. Tam są te stare folwarki. To pole też jest przeorane, ale tutaj nie było chodzone, także warto tu się przejść. No, także kolejne znalezisko wlatuje. <laughs> Kurde, czyżby kolejne fajne pole? <laughs> Pada konina, ale taka konkretna koninka, słuchajcie. Kawał koniny, dawać ją trochę tu w kolano. Przetrzemy. O, konina. Uuu. To już jest naprawdę kawał fajnej koninki. O, dawał naprawdę konkretny sygnał, <laughs> ale jak nie miał dawać konkretnego sygnału. Naprawdę, mega już znalezisko jak dla mnie. Kawał konkretnej koniny, także fajnie się zapowiada, naprawdę. Jest tutaj dwadzieścia minut. piętnaście, nawet chyba nie dwadzieścia. Tu idę na razie wzdłuż tego tutaj tej ulicy. Tamte folwarki są, mówię, po tych polach już było chodzone. Tutaj nie było. No, elegancko, fajna konina wlatuje. <laughs> Kolejna krągłość. Nie wiem co to, ale wygląda. Ech, wygląda, wygląda jak, jak no name. <laughs> Bez łóżka. Także wpada kolejne znalezisko, tym razem no name. Na razie jest tego tutaj trochę, ale jakości brak. Dobra, no name wpada. Nie będziemy się tu rozwodzić, wiadomo, bo nie ma nad czym. <laughs> Kolejna moneta. Zapętlała się tym korzeniu tutaj. Już chyba wiem, co to będzie. Weimarek. Weimarek, standard, ale w jakim stanie zachowana. Mówię, czasami te Weimary wychodzą w fajnych stanach, czasami one są tak zalepione. To są aluminiowe monety, także nie ma się co dziwić, ale ta, wam powiem, jest naprawdę w mega stanie. Trochę ją tutaj w kolanko. Dla normy. <laughs> No, także słuchajcie. pięćdziesiąt feningów Republiki Weimarskiej, tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok, czyli jest kolejna moneta, druga już. A mówię, cały czas tu się kręcę przy tej drodze, nie chce mi się na razie nigdzie dalej łazić, wiadomo, trzeba sobie trochę na później jeszcze zostawić. No, elegancko, czyli druga monetka zostaje zaliczona na tym polu. Ulatuje kolejny fancik, słuchajcie, pruski piechur. <laughs> Niestety sam tułów został. Jak widać, nogi zostały oderwane, także musiał jakiś do-, konkretny strzał dostać. <laughs> Ale żołnierzyk jest żołnierzykiem i cieszy, wiadomo. A armia się zbiera tych żołnierzyków moich. Pomału miejsca brakuje, <laughs> żeby je przechowywać. No, elegancko. Także jak widać, to nowe pole naprawdę sypie fantami. Do tego oczywiście tu pięć plomb mam na razie, to jest plombowe pole, pięć plomb. Jedną wam nagrałem, pokazałem, wiadomo, nie będę wam <laughs> pokazywał co, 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 co kawałek jakieś plomby. Zrobię podsumowanie, to zobaczycie, ile tych plomb tu wyszło. No, także jest kolejne znalezisko, ołowiany żołnierzyk, raczej to, co z niego zostało.
Słuchajcie, dokładnie mija godzina piętnaście minut chodzenia. <laughs> Także wam powiem, na godzinę piętnaście minut to wszystko, co teraz zostało znalezione, to jest naprawdę dobry znak, że tu na pewno coś jest i zwłaszcza, że chodzę cały czas tutaj, cały czas przy tej ulicy. Pada kolejna moneta. Kolejna krągłość. Coś zielonego. Zielona patyna. Co my tu mamy? Już widzę, dwójeczka cesarstwa. Dwójeczka cesarstwa niemieckie, ale w ładnym stanie utrzymana. Widać, że ta ziemia tutaj jest dosyć przyjazna dla tych monet. Ta pięćdziesiąta też była w fajnym stanie. A ta jest też w fajnym stanie. Nawet nie trzeba ją tutaj w kolano dawać. Ewentualnie troszkę delikatnie. Słuchajcie, dwa feningi. Deutsche Reich. Cesarstwo Niemieckie, jak wiadomo. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok. No, także początki Cesarstwa Niemieckiego. Trzecia moneta na tym wypadzie w ciągu godziny piętnastu minut. Do tego sześć plomb <laughs> i inne pierdoły. Także naprawdę wypad zapowiada się elegancko po godzinie. O kurde, powiem wam, ciepło <laughs> zaczyna się robić. Pochodziłem sobie trochę tutaj, powiem wam naprawdę, jak przez godzinę było super, naprawdę, sygnał za sygnałem, fajne fanty. A tym razem się to skończyło, przez tą drugą godzinę już nie było tu nic. Teraz już wracam. Tam jest jeszcze jedno pole, ale to pole zostawiam na następny wypad, spokojnie. Wracam tu, bo idę się przejść na tamto pole, na te folwarki stare. Zostało to też przeorane, ale wpada, słuchajcie, moneta. Jest coś okrągłego, już się zagadałem, ono to <laughs> się zagadałem, zdążyło wyschnąć, kurde. Co my tu mamy? Jedyneczka. Jedyneczka Cesarstwo Niemieckie. Co mnie cieszy, że te monety naprawdę tutaj wychodzą w fajnym stanie. Czyli ta ziemia nie jest aż taka najgorsza tutaj. Który to mamy rok? tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Także chyba dwójka też była z tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego, także mamy jedynkę i dwójkę z Cesarstwa Niemieckiego. Także jest to czwarta moneta dzisiejszego dnia. Jestem ponad tu dwie godziny. Jeszcze godzinka i będę się zawijał, ale tą godzinkę już przejdę na tamte pole. No i elegancko. Kolejna moneta. Od razu wejście na folwarki. Pole znane, kto ogląda bacznie kanał, to wie. Pierwszy sygnał na tym polu. Hop, moneta. <laughs> Co my tu mamy? Kolejna jedynka cesarstwa. Ale fajnie, w te monety naprawdę w fajnym, eleganckim stanie wychodzą. Także ta ziemia tu jest naprawdę łaskawa dla tych monet. Wiadomo, nie dla wszystkich. No ale te monetki akurat wychodzą w fajnych stanach. Także słuchajcie, kolejna jedynka Cesarstwo Niemieckie. Czyli druga dzisiaj już na wypadzie. Także <laughs> sypie cesarstwem Weimarem. No ale <laughs> co, co, czym tu ma sypać <laughs> w Niemczech? Czym tu ma sypać? Jak nie niemieckimi monetami. P R L-ów u mnie nie ma, <laughs> może i na całe szczęście, ale krągłość jest krągłość i cieszy. Także <laughs> pada kolejna moneta, jedynka Cesarstwo Niemieckie. Który rok jeszcze? tysiąc dziewięćset chyba drugi albo trzeci. No, elegancko. A Deus się dalej nie zatrzymuje. <laughs> Folwarki. Kolejne miejsce takie przechodzone ostro. Jak wiadomo, przechodzonych miejsc nie ma. Kolejna moneta. Już chyba widzę, co to będzie.
Po kolorze widać, że to jest, że to jest co? Że to jest co? <laughs> Zaklejone złoto Weimaru. Dycha. Złoto Weimaru, jak widać, przebija. Taka zalepiona. Czasami się trafiają, dawać ją tu w kolano, przecież nie będziemy tu się nad nimi litować, co niektórzy piszą. Dlaczego w kolano i to i tamto, słuchajcie, jak dla was to są jakieś zabytki, to <laughs> to fajnie, ale to są tylko monety Republiki Weimarskiej. Dawać ją tu konkretnie. Tyle, co się dało na kolanie. Została wyczyszczona. Także kłosy widać, przebijają. Dycha też tutaj przebija, także dziesięć feningów Republiki Weimarskiej. Kolejna moneta, piąta albo szósta, także <laughs> przechodzone pola. Tak te pola wyglądają. Zostają przeorane. I dalej się dzieje, co ma. Lecimy z podsumowaniem, się podsumowaniem pod domem robię. Nie miałem za bardzo czasu tutaj, żeby na, na miejscu, na polu zrobić szybkie podsumowanie. Słuchajcie, wiele osób się pyta, co ze świnką, gdzie świnka? Świnka jest i się dobrze ma, także <laughs> może na następny wypad cię wezmę, zobaczymy. Jesteś taka trochę za duża do tej torby mi, kurde, <laughs> złomu zawsze nawalone, ale jest i pilnuje, także przywitaj się ładnie ze wszystkimi. Siema, siema, siema. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy z tym podsumowaniem. Słuchajcie, trzy godziny pochodzone. No jak myślę, jak na trzy godzinki, najgorzej tu nie ma. Jakiś jeszcze nóż tutaj widzę, do tapet chyba jakiś taki stary. Jakiś grubszy taki, tu też chyba od scyzora, jakiś element. Łuska e, ćwiczebna, tu podstawka od jakiegoś żołnierzyka. Jeszcze tutaj wyszła, także <laughs> pewnie od jakiegoś, którego znalazłem na tych polach. Plomba razy pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Żołnierzyk ołowiany. Jak widać, bez nóg, stratowany. Dwa guziki, <laughs> gaciowce. To jest fajne znalezisko, piękna konina. To już jest naprawdę fajne znalezisko, taka duża, konkretna koninka. Już jedną taką kiedyś wykopałem. Tu guzik, jeszcze jeden nowy, jakiś pocisk. No i tutaj jeszcze, słuchajcie, wykopałem. Wiadomo, wszystko zabieram z pola, śmieci, wszystko pakuję, ale zawsze sobie jeszcze na spokojnie w domu przeglądam. I wam radzę też to robić. Przeglądajcie to, co wyciągacie. Myślicie, że to śmieci po oczyszczeniu czasami może naprawdę wyjść coś fajnego. Akurat to nie jest tutaj chyba, no jest w stanie agonalnym, ale na, mo- na moje oko jest to jakaś wpinka. No. Także powtarzam jeszcze raz, przeglądajcie śmieci, bo czasami naprawdę można fajną rzecz znaleźć. Co my tu mamy z monet? Do sygnetu przejdziemy na końcu. Monety mamy, słuchajcie, przedział Weimary, Cesarstwo. Dwa razy jedynka, raz dwójka, Weimary, raz dwa, dziesiątka, pięćdziesiątka. Adolfowa dycha jeszcze tutaj wleciała, ale to już jest, mówię, taki stan agonalny, cynkowa moneta, nie ma się co dziwić. No i słuchajcie, ten fan dnia, <laughs> sygnet Jamesa Bonda, żeby go trochę Podprostował, ale nie chcę już go bardziej tu prostować, bo się może zaraz kompletnie zniszczyć. Pierwszy moment oczywiście może srebro, ale na srebro to jest za lekkie. Raczej też nic, nic starego, jakiś odpustowiec, ale i tak fajne znalezisko jak dla mnie. No, także wypad oczywiście zaliczony. Te trzy godzinki zos-, zostają zaliczone na plus. No i na dzisiaj kończymy zawody wykopkowe. Było to, co było, było. Parę monetek powpadało, sygnet <laughs> zero zero siedem zgłosie, James Bond. <laughs> Zresztą podsumowanie już widzieliście. Dzisiaj już tak za bardzo teraz nie mam czasu na podsumowanie, dlatego zrobiłem je w domu. No, a Wam jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapeczka do góry. Cały czas oczywiście zachęcam nowych widzów na kanale, którzy gdzieś tu zawędrowali, spodobało się, do tej subskrypcji, do naciśnięcia tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejo!